Cześć, to ja, Jan Pszczoła. Pasieka jest już pasieką po sezonie. Niedaleko mam las, w stronę północną nieużytki i łąki, w stronę południową znajdują się też łąki, nieużytki. Moje pszczoły, myślę, będą miały jeszcze trochę nektaru przez te dni, zwłaszcza że polał deszcz i kwiatki zaczynają kwitnąć. Widzę, tak jak mówiłem, widzę też nostrzyki miejscami. Myślę, że jest dobra, dobra pora. Będę też podbierał miód, który jest, no, można powiedzieć, celem pracy pszczelarza, ale też jakąś nagrodą. Myślę, że wywirowałem akacji może z 20 litrów, to wszystko. Lipy będzie mniej, bo był upał i po upale oczywiście walnęły deszcze, zmoczył się kwiat, zmoczył się mocno kwiat. No ale gdzieniegdzie jeszcze na pewno lipa trochę kwitnie, jeszcze parę dni coś się pobuja. Ja natomiast będę się brał do prac pszczelarskich związanych z zakończeniem sezonu. Sezon kończę z 18 ulami i jestem z tego powodu bardzo zadowolony, bo sezon zaczynałem z 8. Dosyć mocno się zima przejechała po pszczołach. Będę się starał w tym roku, aby pszczoły były bardzo ściśnięte. Przekonałem się i oglądałem u innych pszczelarzy też różnego rodzaju porady. Ul Wielkopolski to jednak należy zimować rodzinę słabą. Zimować należy rodzinę słabą. Rodzina nie powinna mieć więcej niż 5-6 ramek, góra 7, obsiadanych na czarno przez pszczoły. I wtedy zarówno temperatura, jak i możliwość wychłodzenia się takiego gniazda jest niewielka. To jest właściwie wszystko, jeżeli chodzi o temat zimowli. Na 6-7 ramkach będzie ona przebiegała, myślę, dużo lepiej niż jak to wydarzyło się poprzednio, bo tak mówiąc szczerze, słabe rodziny, które miały po kilka ramek, które miały matki, które jeszcze mocno karmiłem do późnego listopada, no te przetrwały zimę. Bardzo ładnie przetrwały. Natomiast wszystkie roje, które zostawiłem mocne, Na dwóch korpusach, na 20 ramkach, no one mi popadały. No, rozlazły się po ulu w lutym, kiedy zrobił się ciepły dzień. Podobnie w marcu się porozłaziły kolejne i po prostu poumierały pszczółki, chłodziły się. Jeszcze będę robił taki zabieg. Jedną z moich rodzin, która ma najbardziej rozwinięta i miodna, poddam osieroceniu. Zabiorę matkę, odłożę do innego ula razem z pszczołą, znaczy zostawię ją w ulu razem z pszczołą lotną na świeżych plastrach i węzie, aby miała wrażenie roju. Ponieważ rój wiosenny, który wychodzi z ula, ul wiosenny zazwyczaj ma pszczołę lotną, czyli tą pszczołę, która ma już 40-50 dni życia. No oczywiście zabierają też ze sobą jakąś tam ilość pszczół młodych. Wrażenie roju jest ewidentne, kiedy matka odłoży się ze starą pszczołą lotną. Czyli zostawi na miejscu, gdzie stał ul, natomiast czerw kryty i otwarty odkłada się na bok i poddaje się matecznik lub świeżą matkę. Tak zrobię w przypadku 4 uli, żeby zazimować tak jak co roku 22 ule. Czyli o jeden więcej niż oczko. 21 z oczko. No tu ktoś do mnie wydzwania. Zobaczmy, zrobimy stopa. Tak jak wspominałem, osierocę rodzinę, która była najbardziej miodna, najbardziej ruchliwa i najmniej rojliwa. Tak się powinno robić w pasiece. I po osieroceniu, po przełożeniu matki do odkładu, tej, która w tym roku pracowała i rządziła w roju, one założą oczywiście na mateczniki ratunkowe i ten ul będzie źródłem mateczników do innych rodzin, w których ewidentnie, moi mili, widać, że matka mało plenna, mało miodna. Te z kolei mało miodne, mało plenne matki odłożę do takich tak zwanych odkładów zapasowych jesiennych, w których ta matka zaczerwi 5-6 plastrów i albo ją zazimuje, jeżeli będzie wykazywała większą aktywność, bo matka może być chora w roju, może być zarażona warozą, może być zarażona grzybicą, może być zarażona nozemą i dlatego kiepsko czerwi, bo jak się poprawi, to ją zazimuje, natomiast jeżeli się nie poprawi, no to wtedy ten rój łączę z drugim na zimę, aby słabym, aby był jeden rój silniejszy. Matka zostanie już wycofana. Chociaż bardzo rzadko takie rzeczy robię, nie chcę decydować za pszczoły. One 500 milionów lat, czyli pół miliarda są. One sobie same matkę wymienią, jak będą sobie tam potrzebowały. Powolutku będę się szykował. Nagram parę fragmentów, aby Wam po tą sytuację o wymianie matek czy przeglądzie jakiejś rodziny i wyszukiwaniu matki pokazać.